Hej, witajcie kochani w kolejnym odcinku z gry Terraria. Jest to odcinek trzynasty, mam nadzieję, że nie pechowy. Jak widzicie, Tadek jest przeszczęśliwy i czeka na nową przygodę. Dobudowałem tutaj sobie dwie, dwa pokoje i od razu tutaj nam się wprowadziły osoby. E, tutaj ten koleś, który farbniki, farby sprzedaje, oraz Tinker. Poszedłem sobie w cave i go właśnie znalazłem, e, przywiązanego. Kupiłem właśnie buty, warsztat. Trogem, Trogem się nazywa, Trogem. E, Kupiłem buty, warsztat. No i teraz trzeba zrobić, postawić ten warsztat gdzieś i zrobić sobie lepsze buciki. Tak, zrobimy sobie lepsze buciki. A warsztat postawimy gdzieś, gdzieś tutaj nie mogę, no tutaj też nie. Mm-hmm. Góry albo, albo tutaj po prostu pod sztandarami. Dobra. Teraz tak. Yy, zobaczcie. Nasz Conor sprawdzi, co można z tych butów rakietowych zrobić. A więc w połączeniu z innymi butami dają widmowe, które pozwalają latać, szybko biegać i latać. Super. A więc mamy latające buciki. Znaczy jeszcze nie mamy, ale właśnie będziemy craftować je. Dobra, a więc tak. Nie mogę, muszę najpierw je zdjąć chyba. Tak, widmowe buty. I jesteśmy. Tadeusz ma widmowe buty. Super. Jakiś ametyst, coś tutaj się zaraz porządek z tym zrobi. Hop, hop. Dobra. Potka do potek. O, mam tego pełno. Pajęczyna, ametyst. Pułapka strzałkowa. Odblaskowy barwnik srebrny. To może tutaj barwniki powkładam. To się sprzeda. Eee, tutaj włożę kamienie. A następnie... Hej, no załap, no. Eee, mam jeszcze dwie rośliny dziwne, więc zamienimy na barwniki. Ten grzyb dodamy i tą pajęczynę też tutaj. To trzeba oszczep sprzedać, bo tego nie będę używał. Co tutaj mamy? No te pułapki ewentualnie możemy położyć, może się kiedyś przyda nam. E, ametyst to tutaj do rud różnych. A już mamy trzydzieści siedem ametystu. No dobra.
A ty weź ode mnie kup, mój drogi, te oszczepy. Dzięki. Co? Ba- brak wartości było? A. No dobra, weź sobie połóż te drzwi też tutaj. Wiecie, chciałem zrobić drzwi pomiędzy Seymourem a tym, e, zanim się jeszcze wprowadził ten od barwników, to normalnie Seymour zabrał, zabrał dwa pokoje. To musiałem zrobić ścianę i koniec, bo on sobie otworzył drzwi i zarezerwował dwa pokoje dla siebie. Ach, mamy fioletowy barwnik, jeszcze jedną roślinę mam przecież. Dobra. I mamy kolejny niebieski, kwasowy barwnik. Szczerze mówiąc, jeszcze barwnikami tak nigdy nie bawiłem. Ale zobaczymy, może kiedyś będziemy mieli jakiś odcinek z barwników. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, odblaskowy, fioletowy i niebieski. Dobra. Teraz przydałoby się odwiedzić naszego goblina i przekuć buty, bo mamy precyzyjne. I weź przekuj mi je na jakieś lepsze. Energiczne. Porusza się jeden procent szybkości poruszania. Nie. Przelotne dwa procent szybkości poruszania się. Jeden punkt obrażeń. Postrzępiony. Eee. Jeden punkt walki w zwarciu. Ojej. No. Groźne. Cztery punkty obrażeń. O, to już może być groźne. To już może być. Dobra. Kasiorka. Okej. No dobra. W takim razie, moi drodzy, idę tam, gdzie znalazłem tego goblina. Pokażę wam, gdzie, gdzie to było. I tam widziałem, dotarłem do biomu. Mar, ma, e, e, no, jak to się nazywa? Marble chyba. E, I tam jest domek. Dlatego nie, nie, nie wchodziłem do niego, pójdziemy razem. Pójdziemy razem sobie, a co tam? Dobra. Podoba mi się to jojo, które mam też, zrobione z demonitu. Jest całkiem fajne. Oj. E, nie, tutaj nie. Tutaj idź, tutaj w prawo, tak jest. Okej. I tak, proszę, jak ten jojo się fajnie bije. No chodź, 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 chodź. Au. Dobra. Nie tutaj, nie tutaj. Ale mam fajną, fajną maskę szlamy. Podoba mi się.
O, no co, no chodź, no, no chodź. Tu jest szlamiku niebieski. No, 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 no. Ups. O, po tobie. Dobra. I teraz dół. Hop. Żeby się tylko głupio nie zabić. Hop. Dobra. Hop. Tutaj chodziłem sobie, zwiedzałem właśnie. Walczyłem z pajączkami. A tu kolejny przychodzi. O, idzie, już się kolejny naciąga. Oj, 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 życie mi zabierają one. Dobra. Tutaj rozwalamy sobie tą pajęczynkę, rozwalamy. Kolejny pajączek. Au, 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 au. sto jeden życia, no dobrze. Idziemy dalej. Tutaj, pamiętacie, tutaj już byliśmy. I teraz trzeba zejść jeszcze niżej. Hop. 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 Dobra. O, żyjemy. Dobra, żyjemy. I tutaj właśnie, tam, tu, po, po, na lewo właśnie był ten tinker, ten, ten, ten goblin. A ja wtedy zszedłem właśnie tutaj i zobaczyłem ten domek i sobie pomyślałem, nie, to już na odcinku. A więc spadła nietoperzu. Rozwalę sobie te garnki. O, nie sięgnie tam. Ach. Dobra. Idźmy po to. Marmur, marmur, o właśnie. Może sobie tam parę bloczków marmuru weźmiemy, żeby mieć do kolekcji naszych bloczków. Też mi się podoba, mi się bardzo podoba ta marmurowa yy, platforma. To za chwilę sobie ją też wezmę. Jeszcze tutaj rozświetlimy. No, tam coś jeszcze można powalczyć dalej, pochodzić. Ale czemu nie chcę zapalić? No hej. No tam gdzieś, no dobra. Okej. Teraz tak, weźmy kasiorkę stąd jeszcze i idziemy w dół. Bardzo ładna skrzynka. I co ma? Jakie... No wiecie co, zawiodłem się. Zawiodłem się, takie byle co. Dobra. To jest moje, to moje. No i co to jest tutaj? Moje, antał. No i tą platformę chciałem. Nie sięgnę. Dobra, no to stąd ją sobie weźmiemy. Hop. O, ślimaczek, przyda się. Okej, mamy.
No dobra, teraz tak. Weź tą platformę także. A co, czemu by nie? Lina, no to nie to. Drzwi są piękne, marmurowe. Tu mamy kowadło. Te, te drzwi też by się przydało wziąć. Może za chwilę. Okej. To jest kowadło żelazne. Weźmiemy, nie wiem, czy my mamy żelazne, czy... Chyba żelazne mamy, ale zobaczymy później. Dobra, bierzemy schody, no to jest platforma, no dobra. Okej. I ta platforma. O, u. Dobra. Weźmiemy sobie posąg garnka, a czemu nie? Żelandol, żelandol. Posąg z... Czego to było posąg? A już nie pamiętam, ale dobra, nieważne. I rozwalamy wszystkich. Używając tego fajnego jojo. Po tobie. Teraz co? Przydałoby się te szlamy też rozwalić. No co jest? No, teraz małych pełno. Oj, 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 ej, oj, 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 oj. Huku chcecie mi zrobić? No. Dobra. Jeszcze kasiorka. Te drzwi. Co tam jest? Rybka skacze, ale dobra. Idziemy na razie w tą stronę. Dobra. Ciemno tutaj. Idziemy sobie zwiedzać. A co? Może nam się jakiś life krysz, krysz, kryształ życia z... Yy... O! Szmaragd. Szafir, szafir raczej. Super. To topaz też jest. Świe, świecidełka, no to bierzemy, nie? A czemu by nie? Nic nie widać. Dobra, to idziemy dalej. A tu mamy rubin. Wow. Myślałem, żeby... A tam u góry jeszcze coś jest. Też, też szafir? Tak. Uuu, teraz będą strzelać do mnie ostrzami. Dobra. Oj, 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 oj. Okej. Dobra. Teraz ciebie jeszcze trzeba rozwalić.
I idziemy w tą stronę. Au, oj. Dobra, teraz znowu ten, co rzucał hopilita, czy jakoś tak. Hoplita. Nie wiem, tam to powiem. Dobra. No, jakieś tam garneczki. O, bierzemy jak dają, to bierzemy, prawda? Dobra. Tego nietoperza trzeba rozwalić, dobra. Ale kasiorkę też weźmiemy. I coś tam jeszcze była lina, jakaś mikstura, dobra. Hop. Co to jest? Żelazo. Czy mi potrzebne? A, jest, to biorę. A co tam skacze? Jakiś żuczek? Czerwiec żukowy. Dobra, uciekamy od tego. Będzie rzucał w nas. O! O, zapomniałem, że mam latające buciki. No patrz. Zwalę go? Nie, nie sięgnę go. O, tam z dołu na dole jeszcze jeden jest. Kurczę, ile ich tu. Dobra. Teraz jojem. Ach, chyba nie sięgnę. Oj, oj. Dobra, no to Space Gunem. Super. Dobra, to teraz tak. O, muł to się weźmie. Muł weźmiemy. Zawsze z tego coś będzie ciekawego później. Jakaś kasiora albo rudy. I na koniec odcinka jeszcze jak wrócimy, to, to sobie zamienimy właśnie w rudy i yy, w jakąś kasiorę. A tam jest na dół zejście, super. Powróćmy po ten muł jeszcze.
Okej. Dobra. I idziemy na dół. No, tu jakieś też pełne jaskiń. O! To tam salamandra skacze. Hmm. I szlama. Dobra. No to co? No to rozwalamy, tak? No, już, już, już. Chodź, chodź tutaj. Zmierzyć się z moim jojem. Salamandro, moja droga. No co, nie chcesz? Podejdź, podejdź. O, ty mała już. No, po. Kasiorka moja. Dobra, i wejdziemy sobie tutaj. O, jest kryształ. Super. Kryształ życia. Bardzo fajnie. Ojej, ja mam pełno. No dobra. Coś trzeba będzie wywalić. No nie potrzebuję tego, tego, pajęczyny. To od razu sobie użyjemy. Marmur, no może weźmiemy. Ten się sprzeda, flarę. Lub mu się przyda, błoto niepotrzebne. Dobra, coś tam jest miejsce już teraz. No dobra. To co teraz? Teraz pójdźmy sobie. A co tam jest? Ach, nic nie ma. Okej. Dzbanek rozwalimy. I sobie przek... Ojej, na w głowę dostałem. Ile to życie zajmuje. Ach, dobra. Tam chyba nie będę schodził, bo się obawiam, że spadnę. Może sobie przekopiemy się tutaj. A właśnie, zróbmy sobie lepkie bomby. I użyjmy ich. Ojej. Dobra. Cyk. Cyk. Jeszcze raz cyk. I cyk. Ok. A co tam cyk? Ok. Tutaj chyba za dużo rzeczy. Rudy jakieś. Tam tego nie wezmę, zaraz dostanę.
Okej, siera. Ops, hop. Dobra. I co? I... O! O Jezu, nie, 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 nie. O, i zginie, tak. Nie zdążyłem użyć mikstury powrotu, ale to by nic pewnie nie dało. Tadek nie potrafił gasić ognia. Tadek zginął znowu. No dobra, ale nie ma tego złego. Jesteśmy w domu i teraz sobie poukładamy wszystko odpowiednio. Dobra. A więc drzwi się przydadzą tutaj. Kowadło za chwilę sprawdzimy i posągi. Tu mamy żyrandol. Bardzo ładny kufer, bardzo mi się podoba. I mu za chwilę się... Dobra, jeszcze ten posąg. To za chwilę sobie postawimy. Ten żyrandol tutaj. Dobra, tam skrzyneczka. Kowadło sprawdzimy za chwilę, czy mamy to samo, czy nie. Marmurową platformę położymy sobie tutaj. Czerwona łupina. To jest do barwnika, to bym z barwnikami trzymał. Mikstury to do mikstur. To są tutaj. Ok. Eee, co jeszcze? To za chwilę postawimy. Dobra, wkładajmy właśnie te nasze klejnoty. A tutaj roślina, te, te nasiona. Ok. Mhm. Blok marmuru sobie do bloczków położymy. O. Tak jest. No dobra, lepką bombę stawiamy. Teraz trzeba tego ślimaka schować do przynęt. Ok. I, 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 i jeszcze do barwników chciałem tego schować. Dobra. Ok, teraz tak. Yy, powiedz mi, ile dasz mi za to? Coś tam dostałem, dobra. Weź to też to jest brak bez wartości, ale tam dobra, weź sobie. Teraz kowadło. Jakie mamy kowadło? Nie możemy tu nigdzie postawić? Nie. O, najpierw sprawdźmy, jakie my mamy kowadło. Ok, mamy żelazne tak samo. No to jedno stawiamy, a drugie idzie do... A gdzie ono? Zniknęło mi?
Ej. Dziwne. O! Teraz jest. Jeszcze świnkę zabrałem przez przypadek. Pieniążki są? Są. No to dodajemy jeszcze to, co tutaj mamy. Przy sobie. Ok. O, nie bij mnie tam. I, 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 i. Seymour. Mam dla ciebie żela, e, kowadło. Dobra. Anta trzeba sobie postawić. I muł zamienić na pieniążki i na bryłki różne. Różne rudy. Super. A, nawet jakiś bursztyn wypadł, widzę. Rubin. Ekstra. Okej. Cześć, złote rybko. I wszystko wkładamy tutaj. Jak pięknie. Bombeczki. No. Dobra, kochani. Chyba tutaj już... Tu mamy jeszcze... A, zróbmy sobie jeszcze pochodnie. Bo bardzo mało mamy. Ok. Dobra. I to chyba będziemy powoli kończyć nasz odcinek. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się spodobało, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I mam nadzieję, że spotkamy się niedługo. Ale wiecie co, właśnie sobie przypomniałem, że chętnie połączę te pazury ze sobą jeszcze zanim skończymy odcinek. O właśnie, tygrysi sprzęt wspinaczkowy. Super, mamy tygrysi sprzęt wspinaczkowy. Pójdziemy do naszego goblina, aby nam przekuł to na coś fajnego. Ok, fortunny. cztery procent szans na trafienie, nie. Ochrona, obrona. No, obrona może być, dobra. Ok, kochani, jeszcze raz żegnam się z wami bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się wam podobało. I Tadek też, jak zawsze, podskoczy troszeczkę. O, podskoczy, pokaże jak lata. I żegnam was, pa pa.